Tradycja siódma, tak? O, gdzie ja mam? Tutaj. Tradycja siódma, każda grupa, czyli będzie o kasie teraz. Każda grupa AA powinna być całkowicie samowystarczalna i nie przyjmować dotacji z zewnątrz. Tradycja siódma w długiej wersji. Poszczególne grupy AA powinny być w całości finansowane z dobrowolnych datków swoich członków. Uważamy, że każda grupa wkrótce powinna osiągnąć ten ideał. Uważamy, że wszelkie publiczne starania o pieniądze prowadzone przez grupy, kluby, szpitale czy inne instytucje zewnętrzne, w trakcie których korzystano by z nazwy anonimowi alkoholicy, są wyjątkowo niebezpieczne. Uważamy ponadto, że przyjmowanie sporych darów z jakiegokolwiek źródła lub dotacji pociągnie za sobą jakiekolwiek powiązania, pociągające za sobą jakiekolwiek powiązania jest niemądre. Niepokoi nas także fakt, że w AA gromadzone są nadmierne fundusze ponad rozsądną rezerwę, nie służące określonemu celowi AA. Doświadczenie przekonało nas wielokrotnie, że nic tak skutecznie nie niszczy naszego duchowego dziedzictwa jak daremne spory o własność, pieniądze i władzę. To się znowu powtarza i to oczywiście dotyczy również domu i pracy. Jeśli w grę wchodzą pieniądze, władza, zaczynają się problemy. Z książki Anonimowi Alkoholicy wkraczają w dojrzałość, taki krótki fragment ze strony 145. Bardzo go lubię. Nie zachodzi najmniejsze nawet niebezpieczeństwo, że wspólnota AA kiedykolwiek stanie się zbyt zamożna z powodu dobrowolnych datków jej własnych członków. Nie grozi nam bogactwo z powodu wrzucania do kapelusza, mówiąc krótko. I jesteśmy, no oczywiście, wiecie co, to jest coś niezwykłego, bo jak ja sobie pomyślę, ile ja wrzucałam do kapelusza w monopolowym i pomyślę, ile wrzucam do kapelusza na meetingach, to się nijak, nie? To znaczy, to bardzo dobrze, że my nie przekładamy tego, co żeśmy wydali na alkohol, na AA, bo byśmy byli najbogatszą organizacją na świecie, nie? To w ogóle, wiecie, nie ulega wątpliwości, że tak by było. Ale też jesteśmy jedyną organizacją na świecie, która gdyby ktoś jej chciał podarować $1 000 000, to musi odmówić. I tak odmawiano zresztą. Jednym z tych gości, który powiedział, że nie da pieniędzy, jak pewnie wiecie, był Rockefeller, który powiedział, myślę, że pieniądze zepsują to. Ale były różne pokusy o to, żeby ludzie przekazywali, pośmiertnie chcieli przekazać pieniądze dla AA i konsekwentnie musieliśmy Odmawiać. O co chodzi? I to chodzi i w AA, i chodzi również w życiu, bo to bardzo się fajnie łączy, jeśli chodzi o pieniądze. Ktoś, kto daje mi pieniądze, może wymagać. Mówiąc najprościej. Może mi narzucać, co chce, czego sobie życzy i tak dalej. I zobaczcie, to jest, ja miałam nawet taką rozmowę z kimś przed przyjazdem tutaj, nie? Kto opowiadał mi o tym, że tam rodzice coś wymagają, nie? Od niego. Ja mówię, no ale jesteś dorosłym człowiekiem, no o co chodzi? No i okazało się, o co chodzi. No po prostu rodzice regularnie wspomagali finansowo tego dorosłego człowieka. Ja mówię, no to jest twój wybór, tak? To jest po to, tak? Jeśli masz tą swobodę, że masz dofinansowanie, no to oni mają prawo ci mówić, mimo że ty masz tam 40 lat, to mają ci prawo mówić, o której masz wracać do domu. No sorry, nie? To jest albo tak, albo tak. I oczywiście to samo dotyczy AA, nie? Że dzięki temu zachowujemy niezależność. Dzięki temu nie wiążemy, to właśnie to, nie mamy tego związku rzeczywistego czy domniemanego. Te zasady, ja o nich powiem, być może ktoś ich jeszcze nie zna, być może pewnie wszyscy znacie, natomiast zasady dotyczące podziału tego, co jest w kapeluszu, czyli taka podstawa, jeśli chodzi o podział finansów, czyli zasada przelewającego się kapelusza. Po pierwsze, potrzebne są środki na funkcjonowanie grupy, czyli na czynsz, na ogrzewanie, na literaturę, na speakerów, na zakup literatury i tak na zakup ekstra literatury na przykład do więzień. To są te potrzeby grupy. I bezpieczna rezerwa. Mówi się o tym, że 2 miesiące rezerwy to jest ta bezpieczna rezerwa. Czasem grupy mają 3-miesięczną rezerwę, więcej nie. Tak? Czyli to jest ten czas na wszelki wypadek, gdyby nagle wszyscy przestali wrzucać do kapelusza, żebyśmy mogli funkcjonować. Ale to jest też ważne, że grupa ma być niezależna, tak? Finansowo, że to nie jest tak, że ktoś za nas coś. I ja na przykład w mojej, no nie ja, myśmy podjęli decyzję w naszej grupie domowej, że mamy osobny, <clears throat> przepraszam, że mamy kapelusz, ale mamy osobny kubek, do którego zbieramy na paluszki, herbatę, kawę i tak dalej. Że to jest coś osobnego. Tyle, ile uzbieramy, na tyle wydajemy. Nie wydajemy pieniędzy, których nie mamy. I to też dotyczy wszystkiego, również życia, tak? Branie kredytów na spłatę kredytów, tak?
I ten podział, skończę z tym podziałem kapelusza, czyli 60% na potrzeby grupy, 60 na 40, nie? 60 na potrzeby grupy, 40 na intergrupę, region i służbę krajową, z takim no, podziałem, który jest w poradniku dla służb 20 intergrupa, 10 region, 10 służba krajowa. I jeśli coś zostaje, czyli jeśli oczywiście grupa może podjąć decyzję o takim na przykład celu jak wpłata na zlot, moja grupa domowa to zrobiła, jeśli zostają pieniądze, ale zwyczajowo przekazujemy do intergrupy to, co zostaje ponad tą rezerwę, którą mamy. I coś chciałam powiedzieć, ale nie pamiętam, jeśli chodzi o to tak no, bez sensu. Aha, wiem. Też te wydatki właśnie domowe i to w jaki sposób, żeby nie wydawać pieniędzy, których nie mamy, tylko wydawać pieniądze, które mamy. I jak gdyby w wydatkach domowych jest dokładnie tak samo. To znaczy najpierw muszę zabezpieczyć to, co mam do zabezpieczenia, co moje zobowiązania, czyli czynsz, prąd, gaz, rata kredytu, te rzeczy. To jest pierwsze, bo inaczej, jeżeli nie płacę za prąd, to kradnę. Po prostu, nie? To też trzeba nazywać rzeczy po imieniu. To nie jest to, że zapłacę, bo korzystam z czegoś, za co nie płacę. Więc też jest w pierwszej kolejności jest ten, to jest to powiedzmy, no różnie to się oczywiście, to nie jest 60%, to różnie jest, ale najpierw są te rzeczy, które są konieczne do zapłacenia. W drugiej kolejności są pieniądze na te wszystkie bieżące rzeczy, które rodzina potrzebuje, tak? I też jest ważne, to jest ten podział. Jestem w rodzinie, więc jest rodzina, co potrzebuje, nie co ja potrzebuję, tylko co rodzina potrzebuje. Na końcu, jak zostanie coś, to to jest dopiero to, co mogę wydać na, jeśli nic nie potrzeba, na następną torebkę. <laughs> Nie odwrotnie. Na początku kupuję torebkę, a potem z tego, co zostanie, staram się wyżyć do końca miesiąca. Nie? Znaczy można oczywiście, ale zazwyczaj wtedy są kredyty na spłatę kredytów, z tego co ja wiem. Więc to jest ta sama siódma tradycja tak naprawdę przekłada się na to, co możemy zrobić w rodzinie. Kolejna rzecz taka bardzo ważna, jeśli chodzi o O pieniądze, które są takim elementem. Aha, jeszcze jedno, zanim do tej przypowieści dojdę. Aha, <laughs> 300 wątków dzisiaj, źle mi się myśli. Mówiłam o tym, że wydajemy pieniądze, które mamy, a nie tych, które nie mamy. Mamy taką zasadę w miejscu w Krakowie, w którym odbywa się bardzo dużo meetingów, tam jest też moja grupa domowa, że oni obliczyli, ile każda grupa ma co miesiąc składać się na właśnie paluszki, kawę, herbatę, no bo to jest, wiecie. I moja grupa postanowiła inaczej, dlatego że wychodzimy z założenia, że zbieramy, tak? I to, co zbierzemy, to dajemy. Nie możemy, wiecie, wydawać na paluszki, a potem je spłacać, te paluszki. To nie ma sensu, to jest dokładnie odwrotnie. Zbieramy na paluszki, oczywiście przysłowiowe, i dajemy tyle, ile uzbieraliśmy. Bardzo to było, jakby to powiedzieć, no nie było to popularne na początku, co myśmy podjęli decyzję i tak spotkaliśmy się z lekkimi pytaniami, dlaczego inaczej i dlaczego tak. Natomiast w konsekwencji okazało się, że my płacimy więcej, niż byśmy płacili. Wiecie, no bo okazało się, że takie zbieranie, a nie ustalanie jakiejś kwoty, tylko tak jak mówię, my płacimy, proszę bardzo, za to w tym miesiącu, a nie z tyłu, nie? Że ktoś kupił jakieś rzeczy i teraz tą kwotę dzieli na koniec miesiąca i my się mamy na to złożyć, co on już kupił. Czyli wydaliśmy nie swoje pieniądze, no bo ktoś musiał założyć te pieniądze na to, nie? I okazuje się, że to działa. Ja zachęcam do takiego, bo naprawdę to jest po prostu, mamy to doświadczenie dwuletnie, na te paluszki idzie z naszej grupy bardzo dużo pieniędzy i tyle, ile uzbieramy, tyle dajemy. I to jest, to działa po prostu. Tak samo jeżeli grupa postanowi, bo tak troszkę z duchem czasu, postanowi mieć stronę internetową, to też musi brać pod uwagę to, że to nie jest za darmo, tak? Że są koszty, że jest opłata za serwer, za domenę, za zabezpieczenia i tak dalej. A grupa ma być niezależna. Czyli musi nas jako grupę być stać na to, żeby tą stronę mieć. A nie, że my sobie założymy grupę, stronę na internetową i zwrócimy się do tam intergrupy, żeby nam dała. No nie, jeżeli mam taki pomysł w grupie, to musimy rozpatrzyć, czy mamy na to pieniądze, czy stać nas jako grupę na to, żeby to opłacać.
Na koniec to też tak bardzo życiowo z tymi pieniędzmi muszę się zastanawiać i to też jest element trzeźwienia. Czym są pieniądze dla mnie? Tak? Co one stanowią tak naprawdę? Bo pieniądze jak pieniądze, wiecie, no one są po to, żebym miała co jeść, tak? I bardzo często jest tak, że zarabianiem pieniędzy usprawiedliwiamy odejście, czy odchodzenie, czy robienie mniej AA. Bo już oczywiście teraz jesteśmy trzeźwi i chcemy, wiecie, zająć się teraz swoim życiem, nie? I ja już nie mogę tyle na mityngi chodzić, bo ja pracuję. I to jest też bardzo ważne takie pytanie, czy naprawdę potrzebuję tyle pracować, ile pracuję? Czy pracuję i gromadzę pieniądze właśnie dlaczego? Co mi to daje? Co mi dają te pieniądze? Czy one mi przypadkiem nie załatwiają jakichś spraw? Czy one mi nie załatwiają poczucia własnej wartości? Czy one mi nie załatwiają tego, że jestem lepsza od innych? Czy mi nie załatwiają tego, że poczuję się lepiej, bo będę miała piątą tą samą sukienkę, nie? Poczuję się lepiej, jak sobie, wiecie, pojadę gdzieś tam, nie? To nie chodzi o to, żeby tego nie robić, tylko żeby mieć taką ostrożność, taką uważność do tego, czy ja na pewno znowu sobie mówię prawdę, czy to jest uczciwe, czy to jest uczciwe, że ja faktycznie potrzebuję tyle, nie? Czy ja naprawdę zarabiam na chleb, czy ja zarabiam już dawno przestałam na chleb, a teraz to już na ten ser i kawior i wiecie, i coś jeszcze do tego chleba, nie? Jest taka fajna przypowieść, którą lubię na koniec zawsze przytaczać i ona znowu trochę pokazuje mi, jaka jest prawda o mnie, nie? Przypowieść jest taka, że Bóg spotkał alkoholika i mówi, że dał mu tyle pieniędzy, ile chce. Ile chcesz, tyle. Milion, 2 miliony, 3 miliony, wszystko jedno, dam ci kilka milionów. Mówi, Jezu, fantastycznie, cudownie, chcę, jasne, biorę. A Bóg mówi, dobra, tylko jest jeden warunek. Tak? Jest jeden warunek tego, że dam ci te pieniądze. Możesz zrobić z tymi pieniędzmi, co chcesz. Tylko nikt nie może się dowiedzieć, że jesteś bogaty. No i tyle. Zasady siódmej tradycji. Samowystarczalność, równowaga, odpowiedzialność, niezależność finansowa. Jeden główny cel, wspólnotowe ubóstwo. Tak, o tym chyba też powiedziałam dosyć mało. Mamy być Ta wspólnota ma być uboga, ona nie ma być bogata. To zupełnie nie o to chodzi. No i oczywiście poświęcenie i już każdy z Was niech sobie odpowie na pytanie, co musi poświęcić, żeby rzeczywiście tą tradycję należycie stosować w życiu i w AA. I myślę, że tu tych poświęceń jest sporo i każdy ma inne. Okej. Pytania, wątpliwości?